Kobiecość. Co znaczy być kobietą? Jak być bardziej kobiecą kobietą? Jak odkryć w sobie naszą kobiecość? O co chodzi w ogóle z tą całą energią żeńską? Mam na imię Marta i na swoim kanale dzielę się z Wami medytacjami oraz metodami, które wykorzystywałam i wykorzystuję nadal na drodze swojego rozwoju. W tym filmie odpowiem na pytania, które zadały mi członkinie naszej grupy Klinika Duszy Życie to Rozwój na Facebooku na temat właśnie kobiecości. Jeśli jeszcze nie należycie do naszej grupy, to zapraszam serdecznie. Link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Nie byłabym sobą, gdyby mój analityczny umysł nie sięgnął najpierw po definicję kobiecości, która widnieje w Wikipedii. Kobiecość to pojęcie abstrakcyjne. Pojmowane tradycyjnie oznacza względnie stałą charakterystykę obejmującą cechy, wygląd, zainteresowania i zachowania, które stereotypowo były bardziej uważane za stosunkowo bardziej typowe dla kobiet niż mężczyzn. Współcześnie postrzeganie kobiecości uległo przeobrażeniu i bardziej adekwatne jest mówienie o różnych typach kobiecości, zamiast o kobiecości jako pojedynczym i jednorodnym koncepcie. I szczerze powiedziawszy, moja intuicja chyba naprowadziła mnie sama na tę definicję, ponieważ przygotowując się do tego filmu, przejrzałam sobie w myślach szereg kobiet, które uważam za bardzo atrakcyjne i za bardzo kobiece, które są w jakiś sposób dla mnie inspiracją. Zastanowiłam się, co je łączy, bo tak naprawdę różni je wszystko. Każda jest inna, ale każda w moim odczuciu jest kobieca. I łączy je tylko jedna cecha. Ta cecha to autentyczność. To pogodzenie się z tym, jakie są naprawdę. To pogodzenie się ze swoimi słabymi stronami i uwypuklenie swoich mocnych stron. Taki przykład. Martyna Wojciechowska. Uważam, że jest to przepiękna kobieca kobieta. Mimo że zauważcie, że nosi spodnie, nosi ciężkie buty, sama przyznaje się, że jest nie najlepsza w kuchni. Sama przyznaje się, że sukienki nosi od czasu do czasu, od Wielkiego Święta. Czy to jej w jakikolwiek sposób odejmuje jej kobiecości? Nie, wręcz przeciwnie, z niej bije spokój, z niej bije świadomość siebie, swojego ciała, świadomość tego, jaką jest, świadomość jej słabych stron, jak i tych mocnych i pełna akceptacja tego, jaka jest.
A jednocześnie znam mnóstwo kobiet, które przez cały dzień chodzą pięknie ubrane w sukienkach, w garsonkach, na szpilkach i świetnie sobie radzą w pracy, zarabiają rewelacyjne pieniądze. Ich życie uczuciowe jest w całkowitej rozsypce, są wręcz nieszczęśliwe, wracają do domu, do pustego domu, bo nie potrafią, nie są w stanie stworzyć trwałego związku i są wewnętrznie nieszczęśliwe. Dlaczego? Ponieważ założyły maski i tworzą życie niezgodne z ich własnym wnętrzem, bo prawdopodobnie wewnątrz chcą zupełnie czego innego. Ale społeczeństwo, ich otoczenie, środowisko wywiera na nich taki, a nie inny wpływ, a one temu ulegają. Nie żyją w zgodzie ze sobą, nie odkryły prawdziwej siebie, autentycznej siebie. Ale zacznijmy od początku. Rodzimy się jako dzieci, jako noworodki idealni. Mamy wyrównaną, czystą energię. Już właściwie od momentu poczęcia, gdy rodzice dowiadują się, jakiej płci będzie dziecko, przypisują im pewne zadania. Więc jeżeli będzie dziewczynka, to będzie pokój, powiedzmy, różowo, chociaż wiem, że się w tej chwili od tego odchodzi, ale wróćmy do tego etapu, gdzie było jeszcze tradycyjnie, czyli pokój dla dziewczynki różowo, sukieneczki, piękne ozdoby do włosów i tak dalej. Lalki, domki i mama już planuje, jak będzie z córką gotować, sprzątać, jak będzie wszystko, uczyła jej wszystkiego tego, co kobiece. Jeśli będzie chłopczyk, no to wiadomo, że pokój już w innym kolorze, niebieskim, bardziej wszystko stonowane, misie, samochody, klocki, młotki i wszystko te ciężkie zadania, które powinien objąć mężczyzna. Od samego początku jesteśmy uczeni czynności, czy też bardziej swojej kobiecości, a chłopcy męskości. Ale po drodze żyjemy w środowisku, w którym olbrzymi wpływ mają na nas nasi rodzice. To oni nas kreują. Dla dziewczynki bardzo ważny jest kontakt z mamą. To mama jest jej wzorem. I jak wiecie, ja również wiem z rozmów z wami, to, co mama wam przekazała, przenosicie później na swoje związki, na swoje życie już jako dorosłej kobiety. Po drodze swojej kobiecości przechodzicie przeróżne etapy kobiecości.
Począwszy od dziewczynki, poprzez inicjację seksualną, poprzez bycie partnerką, żoną, mamą. To są wszystkie etapy kobiecości. Ta kobiecość w was jest. Tylko trzeba ją wydobyć. Wydobyć na światło dzienne, ponieważ ona mogła ulec zepchnięciu przez was gdzieś głęboko do środka. Relacja z mamą to jedno, ale później wchodzicie w związki, na płaszczyźnie których przenosicie to, co wyniosłyście z domu. Przenosicie te schematy, które obserwowałyście, przenosicie swój ból i traumę, którą być może przeżyłyście ze swoją mamą i wchodzicie w związek. Związek, który prawdopodobnie jest bolesny, który jest traumatyczny, który kończy się rozejściem, rozwodem, który kończy się takim wewnętrznym buntem, że teraz to ja już nie pozwolę, żeby ktoś mnie traktował, żeby kolejny mężczyzna traktował mnie w ten sam sposób. Ja już nie pozwolę, nie będę niczyją wycieraczką, ja już nie będę pozwalała na krytykę, ja już nie pozwolę na zdrady i tak dalej. Wychodzicie z tego bolesnego, traumatycznego związku zbuntowane. I podświadomie zaczynacie rywalizować z tym, co męskie. Spychacie swoją kobiecość, spychacie swoją niewinność, swoją pasywność w głąb siebie i chcecie w tym momencie walczyć. Walczyć z tym, co męskie. Na polu zawodowym jest tak samo. Czasami są zawody, które wymagają od nas bycia bardziej męskimi, które wymagają od nas pracy, decyzyjności, działania, ruchu, tego wszystkiego, co jest synonimem męskości. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że później ciężko jest kobietom przestać być takie męskie. Przygotowując się do tego filmu, przeczytałam artykuł napisany przez mężczyznę o kobiecości. I w tym artykule był bardzo, bardzo ważny apel mężczyzn do kobiet, żeby przestać kastrować mężczyzn. Przez to, że my stajemy się takie bardziej męskie, czyli że my chcemy być niezależne finansowo, że tak bardzo chcemy emanować tą naszą niezależnością, tą naszą siłą wewnętrzną, że teraz to my wychodzimy z tego patriarchatu i teraz my będziemy rządzić. Przechodzimy ze skrajności w drugą skrajność, co też nie jest dobre. Oczywiście autor artykułu nie miał wcale na myśli tego, że my mamy wrócić do kuchni i służyć mężczyznom. Nie. Wręcz podkreślał, że uwielbia kobiety, które mają własne zdanie, które są ambitne, które chcą pracować, które chcą się realizować. Jednakże jego apel brzmiał: pozwólcie nam płacić za was w restauracjach.
Nie ma nic bardziej kastrującego dla mężczyzny niż fakt, że nie może zapłacić za kobietę w restauracji, że ona musi koniecznie pokazać, że ona też zarabia, że ona też ma pieniądze. Pozwólcie mężczyznom otwierać drzwi. Pozwólcie mężczyznom przyjechać po was na tą randkę. Nie przyjeżdżajcie swoim samochodem, emanując tą swoją niezależnością, że ja też mam samochód i ja też mogę. Poddajcie się trochę temu męskiemu. Uszanujcie temu, co jest męskie w tym mężczyźnie, temu, że chce być waszym bohaterem, chce być waszym opiekunem. Chce zadbać o swoją kobietę. Więc tak naprawdę kobiecość jest w każdej z was. Trzeba ją tylko odkopać spod gruzu schematów, które narzuciło wam społeczeństwo, spod gruzu traum, bólu, spod gruzu schematów, które wyniosłyście z domów. Tylko tyle i aż tyle. A co będzie, gdy już odkopiecie tą swoją kobiecość, gdy już do niej dotrzecie? Chciałabym, żebyście najpierw spojrzały na tę planszę.
Na planszy umieściłam cechy energii żeńskiej, jak i męskiej. Myślę, że jest ona bardzo pomocna, ponieważ po pierwsze już teraz, na początku Waszej drogi, możecie określić, która energia w Was przeważa, a następnie podczas pracy ze sobą sprawdzać swój postęp oraz to, w którą stronę idziecie. Na tej planszy możecie zobaczyć, że energia kobieca to energia podatna, bierna, obowiązkowa, intuicyjna i wewnętrzna. Natomiast energia męska to przedsiębiorczość, aktywny, dający, ekspansywny i zewnętrzny. Naturalna kobieca energia objawia się w bezwarunkowej miłości, wychowywaniu, życzliwości, twórczości, spokoju, poddaniu się, łagodności, emocjonalności, czułości, intuicyjności, wrażliwości. Energia męska to pewność siebie, logiczny, odpowiedzialność, wsparcie, odwaga, dyscyplina, stanowczość. Mamy również podział na zranioną kobiecą energię oraz zranioną męską energię. Zraniona kobieca energia to często odgrywanie ofiary, to manipulacje, to nadwrażliwość, zbyt duża emocjonalność, słabość. Natomiast zraniona męska energia to nadużywanie, dominujący, kontrolujący, przemocowy, nietrwały, unikający, krytykujący.
Myślę, że nie powiem w tej chwili nic nowego, kompletnie nie powiem nic nowego, czego nie mówiłabym wcześniej w moich filmach. Najważniejsza jest wewnętrzna równowaga, najważniejsza jest świadomość tego, kim jestem, jaka jestem, jakie są moje słabe i jakie są moje mocne strony. Na czym polega równowaga energii męskiej i żeńskiej w ciągu dnia? Tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli macie pracę, która wymaga od Was takiej męskiej energii, takiego męskiego zdecydowania, podejmowania działań, to wychodząc z pracy, zostawcie tę energię w pracy. To pamiętajcie, że przekraczając próg domu, stajecie się żoną, stajecie się partnerką, stajecie się mamą. To wtedy sięgnijcie w głąb siebie i wydobądźcie tę miękkość, tę czułość, tę miłość. Czy to oznacza, że musicie od razu rzucać się do sprzątania, gotowania, prania i usługiwania mężczyźnie? Nie. To wcale nie oznacza takich czynności. W momencie, kiedy znajdziecie w sobie równowagę, znajdziecie w sobie spokój, znajdziecie w sobie akceptację. I to, co mówiłam już wcześniej, to, co jest w was, będzie emanować na zewnątrz. Rzeczywistość tę równowagę odbije na zewnątrz. Więc w tym momencie możecie się spodziewać, że wasz partner, mąż zacznie sam z siebie wam pomagać, że dzieci zaczną się inaczej zachowywać, że nawet jeśli będą jakieś chwile słabości, to wy swoim spokojem, zrozumieniem będziecie wiedzieć, że ta kłótnia, ta sprzeczka nie dotyczyła tak naprawdę was, że to z tą drugą osobą coś nią targa, ale dajcie sobie chwilę i za chwilę wszystko wróci do równowagi. Nagle doba wam się wydłuży, nagle będzie wam się chciało więcej, więcej ćwiczyć, więcej robić dla siebie, będziecie mieć więcej czasu dla siebie. Tak to działa. I mówię to wam całkowicie ze swojego doświadczenia. Znajdźcie równowagę i spokój w sobie, a wszystko dookoła samo się ułoży. I przede wszystkim o to, co pytałyście, co pytacie czasami w wiadomościach prywatnych. Tak, wtedy będziecie miały większą ochotę na seks. A co jeśli jesteście wolne? Nagle w waszym otoczeniu pojawią się dżentelmeni, pojawią się męscy mężczyźni, którzy będą chcieli za was płacić, którzy będą chcieli was odwozić, którzy przyjdą do was z kwiatami, a wy z całkowitym spokojem i zrozumieniem już na czym polega męska, na czym polega żeńska energia, przyjmiecie i pozwolicie mu być prawdziwym mężczyzną dla was. Nie będziecie czuły potrzeby rywalizowania z nim, Po to, żeby pokazać, że jesteście niezależne, że jesteście silne, że jesteście ambitne. Wy to będziecie widziały wewnątrz, ale nie będziecie czuły potrzeby emanowania tym i pokazywania aż tak na siłę. Reasumując, kochane kobiety, które oglądacie ten film, kobiecość jest w Was. Kobiecość jest czymś naturalnym, z czym się urodziłyście. Tego nie trzeba się uczyć. To wystarczy tylko wyciągnąć z waszego wnętrza, odkopać spod tych gruzów, schematów i bólu, które poukładałyście wewnątrz siebie. Jeśli oglądałyście moje poprzednie filmy, to wiecie, co w tej chwili powiem. Że trzeba przerobić swoją przeszłość. Najważniejszym pierwszym krokiem jest przerobienie waszej przeszłości, waszej relacji z waszą mamą, ponieważ ona obrazuje wszystko. Ona rzutowała zapewne też na wasze związki. Na pewno wydarzyło się w tych związkach jeszcze coś, co trzeba przerobić, ale to już będzie ostatni krok, który doprowadzi was do waszej kobiecości. Wiem, że nadal ten film jest dla was dość ogólny, że prosiłyście o więcej szczegółów, o więcej wskazówek, jak to zrobić. Mam dla was dwie propozycje. I bardzo bym chciała, żebyście wybrały jedną z nich i napisały w komentarzu albo tutaj na YouTubie, albo na stronie na Facebooku, albo w naszej grupie. Pierwsza, stworzę dla Was taki ogólny program, gdzie krok po kroku będziecie mogły realizować swoje odkopywanie swojej kobiecości. Tam będą ćwiczenia, tam będą medytacje, takie ogólne. Nie ukrywam jednak, że moja druga propozycja bardziej mi odpowiada. Myślę o stworzeniu grupy na Facebooku tylko dla kobiet, gdzie zajmiemy się wspólnie odkopywaniem naszej kobiecości. I będzie to bardziej polegało na interakcji. Zaczniemy od jakiejś medytacji, zaczniemy od jakichś wspólnych ćwiczeń, ale kolejne kroki będziemy dopasowywać do tego, co przeszłyśmy, co nam się pokazało. Myślę, że jako grupa będziemy się wzajemnie wspierać, będziemy wzajemnie rozwiązywać to, co nam się pokaże i w ten sposób taka praca spowoduje, że szybciej to wszystko przejdziemy. Czyli to będzie takie wspólne, interaktywne odkopywanie swojej wzajemnej kobiecości, a na dodatek otworzymy się na siebie. Otworzymy się jedna na drugą.
To dodatkowo wesprze naszą pracę ze sobą. Nie ukrywam, że ten drugi punkt jest dla mnie, ta druga propozycja jest mi bliższa sercu, ponieważ ja uwielbiam pracować tylko i wyłącznie z jedną osobą. Dlaczego? Ponieważ każda z nas miała inną historię, każda przeszła coś innego, każda jest inna, każda lubi co innego. Więc łatwiej mi jest, rozmawiając z Wami, dopasować metody pracy tylko i wyłącznie pod Was. Ja widzę wtedy, dokąd z tą osobą, z którą pracuję, zmierzamy, jaki jest jej cel. Dlatego wolę, żeby nasza współpraca była taka interaktywna, żebym nie dawała Wam tylko takich suchych kroków, które musicie wykonać, bo nie ukrywam, że byłam na różnych warsztatach i webinarach i owszem, one pomagały mi coś odkryć o sobie, ale nie wiedziałam, co dalej i co mam zrobić z tym, co odkryłam. Natomiast tutaj będziemy rozwiązywać te nasze problemy. Będę odpowiadała na Wasze problemy w komentarzach, będziemy razem współpracować. Jeśli Wam się coś pokaże, nie będziecie wiedzieć, co dalej, to będziemy sobie wzajemnie pomagać i myślę, że będzie to fantastyczna grupa, która będzie się wzajemnie wspierać. Same będziemy sobie ustalać terminy medytacji, ćwiczeń, może będę robiła jakieś live'y, żeby odpowiadać na Wasze pytania. Dlatego proszę Was, wybierzcie, co chcecie, co Wam bardziej odpowiada, co dla Was przygotować. Napiszcie w komentarzach pod filmem w YouTubie, na stronie Klinika Duszy, bądź w naszej grupie Klinika Duszy Życie to Rozwój, również na Facebooku. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście, dziękuję, że oglądacie, dziękuję, że udostępniacie i zapraszam Was serdecznie do naszej grupy. Dziękuję.